Mają to, zdobyli mistrzostwo UEFA Champions League, padają na kolana, wyrzucają ręce w górę, krzyczą z radości, rzucają się sobie w objęcia. Wyczekiwali tej chwili, czas do końca meczu im się dłużył, a teraz już nikt nie odbierze im zwycięstwa.
Słychać ogłuszający ryk radości z trybun. Jest w tym też coś z ulgi. Udało się. Teraz piłkarze tańczą taniec zwycięstwa. Popatrzmy jeszcze trochę, jakież to jest szczęście, jakaż to jest radość. Obejmują się, skaczą razem całym zespołem.
Mijają trójkę sędziowską, za chwilę wejdą na podium, za chwilę wybuchnie radość. Zrobili to, wdrapali się na parnas europejskiej piłki, są mistrzami UEFA Champions League.
Będą dokładne analizy, podsumowania ich drogi na szczyt i samego występu w finale, ale to wszystko potem. Teraz pozwólmy im się cieszyć i radować z fanami na stadionie, bo zaraz podniosą trofeum.
Tak, to jest ten moment. Waży ponad 10 kg, ale to słodki ciężar. Zdobyli go, teraz tańczą z nimi, podskakują. Wydaje się ten puchar lekki jak piórko. Proszę tylko popatrzeć na tę radość. Radość w pełni zasłużoną. Cały sezon na to pracowali. Brawo panowie, brawo!
Co za piękny obrazek, proszę spojrzeć, jak się cieszą.
Tak, i teraz mogą zaprezentować trofeum swoim wiernym fanom, którzy w nich wierzyli i się nie zawiedli. A teraz mają nagrodę, bo to jest także ich wysiłek.
I taniec radości, a to wszystko w obiektywach fotoreporterów. To niezapomniane chwile dla sympatyków, których obłędny doping trwał od pierwszej do ostatniej minuty i poniósł drużynę do triumfu.
Trzeba uwiecznić tę chwilę. Ustawiają się teraz do pamiątkowego zdjęcia.
Tak, takie fotografie potem ogląda się w muzeach. Kolory wyblakną, wielu zapomni nazwiska części z nich, a oni wciąż będą się z tych zdjęć uśmiechać.